Po co ja tu przyszedłem? Dobra, już wiem. Lecimy do kryjówki pirackich legend. Jak to ludzie streamują na Wigilię. I co, tylko jedno? Mam zajęty? Quest. Chyba musimy coś zdropić. A, paszą won z tym syfem. Tak, dalej mam gildę Tatena. <laughs> Nigdzie nie pływam. Dzisiaj pływamy, <laughs> jakby nie spojrzeć, pływamy dzisiaj incognito.
No.
Legenda głosi, że ktoś kiedyś dostarczył cardo na wojażu Atenki. No my właśnie dostarczyliśmy. A! Together. Tam ci walczą cały czas z tym galeonem, bo teraz to normalnie nie wiem, komu kibicować. Stary nikt nie współpracuje. No, coś przestało strzelać. Cholera, chyba się dogadali.
Nie.
<laughs>
Są burta w burtę. Albo są za blisko, żeby strzelać.
Mogą być za blisko, żeby strzelać. Dobra, Tony, zaraz za tym wrakiem, tak, musimy...
Pomożemy im?
Szkielety sobie nie dadzą rady. Zaraz za tym wrakiem jest kupka skarbów. Złaź na brzeg od razu i będziesz ją podnosił. A ja ją będę ściągał harpunem. Tony, jakiś feedback? Trafiam, nie trafiam, bo...
Nie trafiasz.
Ty, ten harpun w ogóle nie działa. Bez jaj. Bo ich wzięli i... <laughs> Ktoś kiedyś powiedział, że jeżeli się stoi koło wyspy, to szkielety nie będą agrowały albo coś. No na razie przeleciały tylko w moją stronę dwie kule armaty całkiem blisko, prawie w pysk dostałem. Nie ruszaj się stąd na razie ze statkiem, nie chcę, żeby ciebie te szkielety zatopiły. Pytam, bo mam flotę szkieletów i antenkę na serwerze, myślałem, że trafiłem na was. Nie, nie, to nie my. Hello! I'm coming to the rescue. Please do not kill me, I will help you. Przynajmniej mamy pewność, że gościu jest solo i że jest Pirate Legend.
Hello.
Hello.
Thank you.
Are you solo?
O, zatonęły. Nice, nice job. Have fun.
Thank you, thank you.
Dobra, a my w lewo. No i dobra, jeden dobry uczynek zrobiony.
Ej, on znowu ma problem z galeonem.
Nie chce mi się mu pomagać po raz drugi. Poczekamy, aż zatonie i ukradniemy cały jego skarb.
Czy skrzynia magazynowa może być tak ciężka, że nie mogę jej podnieść?
Nie.
No to właśnie, nie wiem, albo się zbugowało, albo nie mogę jej podnieść.
Dobra, wykop ostatni skarb, ja się zajmę tą skrzynią. To mam fajny pomysł. Odsuń się. Dobra, jak zniknie, to myślę, że to rozwiąże problem. A jak nie zacznie znikać, to wrzuć jeszcze parę blunderbomb na nią. Dobra, podchodzimy zbyt płasko. Więc wystrzelę się z budki po prostu ręcznie. I ruszę z buta. Ta wyspa jest ogromna, jest tak duża, że dajcie spokój. Ja ci dam. O, żadnej kasy. Ech, dobra, gdzie? Tutaj? <laughs> To odwracaj statek.
Ekspres.
Pięknie, pany, pięknie. To jest funny chest. Pół serwera będzie ci chciało za nią zamordować. La, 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 la. A tu nagle w ostatniej chwili jeb, wyskakuje gościu z blunderem prosto w twarz i... Nara. No trochę bym się zeźlił. Padum. We shall sail together.